Dzień dobry, witam Państwa. Pomimo gorszych piątkowych danych ze strefy euro i Stanów Zjednoczonych, kurs głównej pary walutowej zdołał się utrzymać w okolicy poziomu jeden czterdzieści trzy. Dzisiaj rano także oscyluje wokół tej wartości, mimo weekendowych doniesień o, o tym, że Irlandia może zwrócić się do Unii Europejskiej i Międzynarodowego Funduszu Walutowego o kolejną pomoc finansową. Mniejsza reakcja rynków na te doniesienia może wynikać przede wszystkim z tego, że dzisiaj nie będą obecni na rynku bankierzy z Wielkiej Brytanii, a także ze Stanów Zjednoczonych. Lepszy piątkowy globalny sentyment wspomógł także rodzimą walutę. Złoty zyskiwał w piątek do głównych par walutowych i dzisiaj o poranku także notuje niższe poziomy. Obecny kurs U S D P L N kształtuje się, kształtuje się wokół wartości dwa siedemdziesiąt osiem piętnaście, a euro P L N na poziomie trzy dziewięćdziesiąt siedem dziesięć. Dzisiaj nie poznamy żadnych istotnych publikacji makroekonomicznych. To wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa. Życzę Państwu miłego dnia. Do widzenia.